No mów, no przecież wiem, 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 że wiesz, kto ja jestem, wiem, wiem. Więc, więc nie bądź, nie bądź taka harda, no zmiękcz się, no zmiękcz się. No proszę, no powiedz coś, no chcę cię usłyszeć, no proszę. No wiesz, z kim mówisz, no wiesz. No proszę. No proszę. A proszę, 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 proszę. A bardzo cię proszę, no proszę, no powiedz coś, no proszę. Ale bym cię wytargał za włosy. A proszę, chlebuś z masłem. A proszę cię, no proszę. No weź, no powiedz, no ja wiem, że, że to słuchasz, no ja wiem, że lubisz takie nazwy, wiem, wiem, suczka, wiesz, suczyca mała tak. Ale powiedz mi coś, no powiedz. No powiedz mi coś. No ja tęsknię przecież. Ty nie wiesz? Przecież ja tęsknię. Przecież cię znajdę, no długo cię znajdę. A jak chcę, to cię kurwa znajdę przecież, no. No szumi mi tam, co ty nad morzem jesteś, no weź powiedz coś, dziewczyno, no. No powiedz coś. No. A zapałkę ci mam pchać w nos, czy jak? Halo? Niuniu. Niuniu, niuniu, niunieczku. A ty, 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 ty. A ty pierdzie żurowy.